Gdy tak siedzę w ten wieczór, noc właśnie u stóp krzyża tutaj jubileuszowego, myślę sobie o Ewangelii, w której Jezus mówi, że nikt nie ma większej miłości jak ten, kto oddaje życie za przyjaciół swoich. Już was nie nazywam uczniami, ale jesteście moimi przyjaciółmi. Że Bóg przyszedł po to, by oddać swoje życie za ciebie i za mnie. Że traktował ciebie i mnie jako swojego przyjaciela. Że Bóg zawsze widzi w nas nieskończenie więcej, niż my sami w sobie widzimy. I może warto czasami przyjść właśnie u stóp krzyża, by doświadczyć tego, jak cenni jesteśmy, jak wielką wartość mamy sami dla siebie, ale też jaką wartość stanowimy dla Boga, że oddał za nas życie. Dobrego.